Cześć, Sabina.
Cześć, Julia.
Koniec roku. Wszyscy rozmawiają o zmianach. Widzimy w mediach, widzimy w gazetach, że mnóstwo rzeczy jest zaplanowanych na 2025 rok i trudno się w tym odnaleźć, więc powiedz, Sabina, co z tych rzeczy, które są planowane, w Twojej ocenie są najważniejsze?
Przyznam Ci szczerze, że faktycznie trudno się w tym odnaleźć, bo sama czasami mam z tym problem, mimo tego, że zawodowo tym się zajmuję, no to faktycznie zmian jest tyle i jeszcze są one, tak naprawdę te trendy nakręcane w końcówce roku, więc z tym na pewno się z Tobą zgodzę. O czym na pewno warto pamiętać i na czym warto się skupić, no to na pewno jest to dyrektywa o jawności wynagrodzeń. Wydaje mi się, że temat teraz najbardziej hot, jeśli chodzi o HR-y. Nawet wczoraj też słuchałam mass mediów w tym temacie i pojawił się już na stole temat widełek płacowych i informowania o tym, ile potencjalny kandydat może zarobić w danej firmie.
Czy to oznacza, że za każdym razem, jak publikujemy ogłoszenie, to musimy wskazywać widełki na każde stanowisko?
To jest też dyrektywa ta o jawności wynagrodzeń, ona jest też skierowana do pewnej grupy odbiorców, tak? Są to stosunki pracy, ale na pewno zobaczymy, co w tym temacie powie sama praktyka, bo wiemy też, że pokazywanie jawności wynagrodzeń, ono już było w pewnym trendzie jakby HR-owym, podnosiło się to, że faktycznie i kandydat chce wiedzieć, ile zarobi, ale też sam rekrutujący, czy sama firma, sama organizacja też chciała być szczera i powiedzieć kandydatowi, ile może zarobić, aby, że tak powiem przysłowiowo, nie marnować każdego czasu. Więc na pewno ten obowiązek, jeśli chodzi o prawne kwestie, to tutaj jeszcze zobaczymy, jak to wyjdzie, bo musimy pamiętać, że na razie te przepisy są na etapie przepisów unijnych, tak? I tam mówi się faktycznie o stosunku pracy, czyli o umowach o pracę. Pytanie, jak to też w praktyce podzielić, no bo przecież i zatrudniamy zleceniobiorców, i umowy o dzieła, jak do tego podejdą organizacje, że będą część tych widełek pokazywać, część będą ukrywać, więc faktycznie tutaj praktyka może wiele w tym temacie zrobić. To, co jest już u nas w Sejmie, to też jest na razie większa niewiadoma, bo to dosłownie pojawiło się kilka dni temu. I tam też nie ma tak jakby dokładnych informacji, czy to kogo i jak to będzie jeszcze dotyczyło.
Czy to oznacza, że jeśli ja poszukuję pracownika albo współpracownika, tak, na umowie zlecenia bądź też na działalności gospodarczej, to mogę nie podawać tych widełek?
Na ten moment, jeżeli miałabym mówić o dyrektywie unijnej, to tak. Nie wiem jeszcze, co zrobi z tym ustawodawca, bo musimy pamiętać, że często też jest tak, że sam Ustawodawca decyduje się na to, żeby w pewien sposób zacieśnić ten krąg, więc może być tak, że tutaj w Polsce te przepisy jeszcze będą bardziej restrykcyjne, biorąc pod uwagę to, że u nas faktycznie jest też ten trend i zleceń, i dzieł, więc może być tak, że faktycznie to się pojawi.
A jeśli chodzi o tą dyrektywę jawności wynagrodzeń, co jeszcze? Czy tylko te widełki, czy jeszcze są jakieś zmiany?
Jeśli chodzi o samą dyrektywę dotyczącą jawności wynagrodzeń, no to jest to takie, jest to droga Unii Europejskiej do tego, aby wyrównać wynagrodzenia mężczyzn i kobiet. I według Unii Europejskiej problemem jest tak zwana luka płacowa. To znaczy, że przez to, że kandydaci nie wiedzą, ile zarobią, albo pracownicy nie wiedzą wewnętrznie, ile się zarabia w firmie, powstaje ta luka. I teraz to, o czym rozmawiałyśmy przed chwilą, no to jest faktycznie przyjście do organizacji, więc ta organizacja powinna pokazać, ile początkowo może zarobić, albo ile średnio się zarabia w takiej organizacji na tym stanowisku. Oczywiście musimy brać pod uwagę neutralne pod kątem tego stanowiska tak jakby wytyczne. Nie może to być płeć.
Czy ty, Sabina, naprawdę uważasz, że taki krok faktycznie może spowodować zmniejszenie tej luki?
Jest to dużo większy problem niż sama kwestia pokazywania tych wynagrodzeń. My mówimy tutaj o równości w zatrudnieniu w ogóle, tak? I to nie jest tak jakby nowość i nowy trend na rynku pracy. Przecież kodeksPracy już mówi o tym, już obecne przepisy mówią, że nie możesz dyskryminować nikogo ze względu na płeć, ze względu na wiek czy na swoją niepełnosprawność. Co więcej, ta luka się pogłębia w taki sposób, że jeżeli mówimy już o świadczeniach emerytalnych, no to tutaj ta luka idzie nawet do 30%, więc faktycznie problem istnieje, tak? I właśnie Unia Europejska stwierdziła, że to powinno częściowo ten problem załatwić. Pytanie, czy faktycznie się tak wydarzy, bo to, że te przepisy powstały, to nie oznacza, że takich regulacji już nie ma. Przykładem są Niemcy, w których te wymogi może nie w identycznym kształcie, ale generalnie jeśli chodzi o prezentowanie wynagrodzeń, istnieją od 2017 roku. No i mówi się, że ta luka dalej tam istnieje, tylko moim zdaniem przyczyna jest inna. Jeżeli ktoś nie wie, jak negocjować swoje wynagrodzenie, czy czasami mamy takie poczucie, że może nie wiem, ile powiedzieć, ile bym chciał zarabiać, chcę się do kogoś porównać i tak dalej, i tak dalej. Może to faktycznie pomóc w tym, że zobaczę, czy to stanowisko, czy ta firma będzie mnie wynagradzać w taki sposób, w jaki ja oczekuję. I wydaje mi się, że to jest duża bardziej trend organizacji i moim zdaniem tu jest więcej pracy takiej wewnętrznej w organizacji, wiesz, niż przepisy. Przepisy są na wiele kwestii, jak dobrze wiemy, nie wszystko funkcjonuje tak, jak powinno.
No właśnie poruszasz bardzo ciekawy wątek, tak? Czyli skąd to wynika? Dlaczego tak jest, że ten gap cały czas istnieje? I z jednej strony owszem, te przepisy mogą nam pomóc, ale z drugiej strony, z tego co rozumiem, to też jest częściowo no, praca do odrobienia po stronie kobiet, tak? Którzy jednak mogą troszeczkę bardziej walczyć o siebie. W ogóle co o tym myślisz, tak? Skąd wynika ten gap?
Na pewno z mojej perspektywy jest to też jakaś kwestia zaniedbań z lat. No, kobiety jednak dopiero do tego poziomu wejścia na rynek pracy, rozpychania się na tym rynku pracy. Są oczywiście stanowiska, w których idzie to bardzo łatwo i możesz bardzo, bardzo szybko robić swoją karierę, ale są też stanowiska, w których jednak, że tak powiem, bardziej trzeba przebijać ten sufit, trzeba więcej, więcej się rozpychać i bardziej się prezentować. Kobiety trochę tego nie umieją, może z natury, może czasami się wstydzą, może to jest trochę takie jednak, no to są naleciałości z lat i mi się wydaje, że bardzo trudno to zmienić. Ja większą szansę upatruję w kampaniach społecznych.
Pełna zgoda. Ja Ci powiem też ze swojego doświadczenia, jak ja już jestem w HR-ach od wielu lat i obserwuję sytuację na przykład negocjacji zmiany wynagrodzeń, czyli podwyżek, no to często jest tak, że jak przychodzi mężczyzna, no to on jednak o tą podwyżkę powalczy, tak? I jeśli on usłyszy od pracodawcy, że taką kwotę, którą on zaoferował, nie możemy dać na ten moment, to jest ogromna szansa i prawdopodobieństwo, że on przyjdzie jeszcze raz i będzie ciągnął, aż dopóki nie będzie rzeczywiście miał z tego powodu satysfakcję. W przypadku z kolei kobiet jest często tak, że jeśli usłyszą to, załóżmy, nie po raz pierwszy, to wtedy mogą wziąć to na siebie i już nie przyjdą po raz kolejny, tylko będą szukać odpowiedzi w środku. A czy ja jestem wystarczająco dobra? A czy ja jestem tak good enough? A pojawia się ten syndrom oszusty. Więc to też jest coś, co mogę powiedzieć, że obserwuję właśnie ze swojego doświadczenia.
No właśnie, to jest może bardziej praca taka w nas, wewnętrznie. Może my powinniśmy jako kobiety, które dawać jakiś przykład, czy pokazywać, w jaki sposób to robić, i trzeba tak naprawdę walczyć o siebie. I jeżeli my same o siebie nie zawalczymy w taki sposób w kontekście artykułowania swoich oczekiwań, wiedzy temat, jestem dobra w tym, co robię, zobacz to, no to tak naprawdę trudno też pokazać to, żeby ktoś inny w ciebie uwierzył, jeżeli ty sama w siebie nie wierzysz. Więc z mojej perspektywy też osobiście, jakbym miała to powiedzieć, jako Sabina, a nie profesjonalista, to uważam, że naprawdę to jest też praca wewnątrz siebie bardzo duża do wykonania.
Sabina, jesteś młodą kobietą na dość już wysokim stanowisku, to może podziel się swoim doświadczeniem, jak to zrobiłaś?
Dla mnie to jest też taka praca u podstaw. Praca prawnika, prawniczki, no to jest jednak bardzo duży wysiłek, taki, który musisz włożyć już na wczesnym etapie swojego kształcenia, żeby to zaprocentowało tak jakby później. I ja jestem akurat na pewno przypadkiem takiej osoby no, pracowitej, która stawia sobie jasne cele, wiem, czego chcę, ale na pewno też no, umiem o siebie zawalczyć, tak jakby umiem powiedzieć pas i umiem powiedzieć też, czego oczekuję. No nie jest to, jak ja też przecież sama rekrutuję do swoich zespołów i tak dalej, to jeżeli miałabym powiedzieć, czy z rozmów z moimi koleżankami i tak dalej, to czasami no nie jest to też takie jasne dla wszystkich kobiet, że może ja nawet jak rozmawiasz z rodzicami czasami, to wiesz, oni mają inne patrzenie na to, w jaki sposób ty artykułujesz swoje oczekiwania i może przesadzasz, a może to Sabina nie powinnaś w ten sposób, a ja uważam, że to też buduje ciebie jako markę, pokazuje, że wierzysz w siebie, pokazuje, że wiesz, czego chcesz, a tego dzisiaj też i organizacje oczekują i na takich stanowiskach, w których faktycznie trzeba zarządzać, podejmować decyzje, no to jest to kluczowe, więc na pewno trzeba się inspirować, trzeba szukać w innych osobach, trzeba patrzeć też, co w sobie mogę poprawić, bo też trzeba trochę pokory w tym wszystkim zachować, ale na pewno tutaj polecam inspirować się takimi jakby silnymi jednostkami, które myślą sobie, co by ktoś tam zrobił, gdyby był na moim miejscu.
Sabina, kolejny temat, który teraz jest nagłośniony, widzę to zarówno w mediach, jak i właśnie wszędzie dookoła o tym rozmawiamy, jest związany z tematem mobbingu. Powiedz proszę, co się zmienia w tym obszarze?
Temat mobbingu faktycznie wrócił do nas bardzo mocno w tym roku. Wynika to głównie z takiego zamieszania tutaj, wiesz, jeśli chodzi o obszar kultury, bo tam pewnie o tym najwięcej czytałaś. I faktycznie mamy takie informacje z resortu pracy, że trwają prace nad nową definicją mobbingu. I powiem Ci, że z perspektywy prawnej jest to nie lada wydarzenie, dlatego że definicja mobbingu, zgadnij, ile ma lat.
5? Nie wiem.
No właśnie, pomyliłaś się o bardzo dużo, bo ma 21 lat definicja mobbingu. Sama pomyśl, jesteś też chwilę na rynku pracy, jak zmienia się ten rynek pracy, przychodzą nowe pokolenia, przychodzi nowy mindset i oczekiwania współpracowników, pracowników, a my tą definicję mobbingu mamy taką kodeksową bardzo, bardzo dawną.
Ale jak ta definicja się zmienia?
No tego jeszcze nie wiemy. Tego tak naprawdę jeszcze nie wiemy, bo tym resort dopiero mówi, że w ciągu miesiąca pojawi się ta definicja i ona będzie zdecydowanie uproszczona. No bo dzisiaj ta definicja mobbingu składa się z kilku składowych i ona z perspektywy samego pracownika jest bardzo trudna do udowodnienia i jest problematyczna, dlatego że, no umówmy się też, jak jesteś osobą mobbingowaną, jest jakaś przemoc psychiczna w pracy, no to też nie zastanawiasz się nad tym, żeby gromadzić materiał dowodowy na to, że jesteś mobbingowaną osobą. Dzisiaj ty, składając taki pozew do sądu w zakresie kierowania takich postępowań wobec ciebie, to ty musisz udowodnić, że byłaś mobbowana. I właśnie te prace mają, takie jest też jakby stanowisko tutaj ekspertów w tym zakresie, mówi, że powinniśmy iść w tym kierunku, że to właśnie pracodawca powinien powiedzieć, dlaczego u niego nie ma mobbingu, co on robi z tym mobbingiem, a nie, że ten pracownik, który doświadczył takich negatywnych doświadczeń u siebie w pracy, to on musi jeszcze dołożyć tyle i może przeżywać to też jeszcze raz. Więc na pewno to idzie w tym kierunku. Mówi się też o tym, żeby przygotowywać odpowiednie polityki antymobbingowe.
A z Twojego w ogóle doświadczenia, jak często dochodzi do postępowań już sądowych? Czy faktycznie w obecnych czasach osoba, która doświadcza takiego mobbingu, idzie dalej i procesuje te tematy, czy jednak uważasz, że większość spraw gdzieś tam zostaje wewnątrz firmy?
Wiesz co, wydaje mi się, że jednak niestety zostaje wewnątrz, że ze względu na skomplikowaność tej procedury, jakieś odgrzebywanie starych ran, konieczność udowodnienia tego nękania uporczywego, które jest dzisiaj pojęciem nieostrym, które znajduje się w definicji orzecznictwa sądowego, no to ocena, czy mobbing był, czy nie był, może być bardzo, bardzo różna, więc z tego, co czytałam taki raport, to ponad 1700 zgłoszeń w Państwowej Inspekcji Pracy było w 2023 roku, które dotyczyło samego mobbingu. To jest 3% wszystkich zgłoszeń, które tam wpływają. To jest bardzo duża liczba, a powiedzmy też o tych, którzy jednak zostali z tym w swoim domu i uznali, że nie będą nic z tym robić, bo nie chcą właśnie wchodzić w te procedury. Więc wydaje mi się, że tutaj można wiele w tym temacie zrobić.
A co według Ciebie może zrobić organizacja?
Mobbing też ma dwie strony, tak? On faktycznie jest problematyczny do udowodnienia, ale też jest niejednokrotnie wykorzystywany, więc tak naprawdę każda ze stron tego jest w trudnym położeniu, bo niejednokrotnie też jest wykorzystywany i też trzeba o tym śmiało mówić, że nie zawsze jest też tak, że ten mobbing wystąpił, bądź, bo na to mają wpływ bardzo wiele czynników, ale na pewno takie polityki antymobbingowe, jednak budowanie świadomości organizacji, stawianie na szkoleń menadżerów, headów działów, którzy kierują, którzy tak naprawdę na co dzień mają Styk z tym naszym współpracownikiem, naszym pracownikiem, który codziennie mierzy się z tymi swoimi zadaniami, żeby on też w odpowiedni sposób budował swoją komunikację, swoją pozycję i swoją rolę w organizacji, bo tak naprawdę przez to, że mamy bardzo różne pokolenia, jak doskonale wiesz, no nawet na co dzień, to inne mamy patrzenie na to, co można w jakiś sposób powiedzieć, zachować się, jak zwrócić uwagę, jak dawać feedback konstruktywny, jak to powinno wszystko wyglądać.
Sabina, chciałam jeszcze doprecyzować, czy w tym momencie każda organizacja powinna posiadać procedurę antymobbingową, czy jednak jest to jeszcze proces dobrowolny?
No jest to proces dobrowolny tak naprawdę. I o tym też mówi ta zmiana potencjalna mobbingowa, o tym wypowiadają się eksperci, że może faktycznie tu po raz kolejny przepisy powinny iść w ten sposób, aby wymóc na organizacjach po prostu wprowadzenie takiej polityki antymobbingowej.
Czy uważasz, że to jest dobry krok?
Wiesz, ja jestem jednak zwolenniczką, przymus nigdy nie jest dobrym rozwiązaniem, tak? Ale jednak jak jest przepis, to jest przymus. Kluczem jest budowanie świadomości organizacji i to sama organizacja buduje swoją kulturę organizacyjną. Więc ja bym sobie życzyła, żeby każda organizacja nie musiała mieć przepisu prawnego na to, aby pewne standardy w swojej organizacji wdrażać. Jeżeli jednak tak się musi wydarzyć, no to faktycznie może to być przełom dla tych organizacji, które, wiesz, niejednokrotnie uciekają od tego. To, że my coś musimy robić, to nie znaczy, wiesz, że to się też wydarza. Przepis przepisem, życie życiem. Czasami też się tak dzieje i tak. Ale nawet mówi się o tym, powiem Ci więcej, żeby może było to wykroczeniem brak takiej polityki, czyli byłoby to normalnie obciążone sankcją dla na przykład członków zarządu czy właścicieli firm za brak takiej polityki mobbingowej, antymobbingowej.
No wiesz, tak jakby trochę się z tobą zgadzam, trochę nie, ponieważ też prowadząc biznes, no mamy jednak fokus na czymś innym często, tak? A nie zawsze wystarczająco uwagi przydzielamy na te tematy, a jednak jeśli jest być może jakiś czynnik zewnętrzny, który powoduje, że my musimy tą procedurę wdrożyć, no to jest większa szansa, że chociażby na ten temat zastanowimy się, tak? A już myśląc o tej procedurze, oczywiście, że pewnie angażując HR, angażując właśnie działy prawne, zastanowimy się nie tylko i wyłącznie nad samą procedurą, ale tak jak mówisz, o czymś większym, tak? Czyli nad całą kulturą organizacyjną i nad tym, co faktycznie musimy zrobić, tak? Z perspektywy prawnej, ale też co możemy zrobić dodatkowego, bo jednak nasz pracownik był zaopiekowany.
Warto postawić sobie pytanie, czy to procedura jest kluczowa, czy jej wykonywanie, bo możemy przygotować dokumenty na wszystko, tak? Możemy mieć kilka procedur, które są świetne, tylko jak my z niej korzystamy, jak my ją wdrażamy i czy ona jest faktycznie w tej firmie i w naszej organizacji promowana, egzekwowana. To jest kluczowe, bo jednak wszyscy wiemy, czego się nie powinno robić. To są nie tylko standardy, wiesz, prawa pracy, ale etyczne, moralne. W to chodzi wiele składowych, tylko czy my to faktycznie Tego pilnujemy, aby to było na co dzień, tak jakby w naszym krwiobiegu, że tak powiem.
Bardzo dobrze powiedziałeś, czyli musi być synergia działań, tak? Nie możemy liczyć na to, że dział prawny przyjdzie i uratuje całą sytuację, ani też nie możemy liczyć na to, że HR bez właśnie wsparcia prawnego czy bez wsparcia organizacji są w stanie takie zmiany wprowadzić, więc musi być ta synergia. No też powiedziałaś bardzo fajną rzecz, czyli szkolenia, tak? Przede wszystkim musimy edukować naszą kadrę menedżerską, ogólnie całą firmę i ta edukacja może być tym pierwszym krokiem. Sabina, powiedz proszę o urlopach macierzyńskich. Wiem, że zmiany są też w tym obszarze planowane.
Wydłużenie urlopu macierzyńskiego do 8 bądź też 15 tygodni. Tutaj resort chce iść w kierunku ochrony rodziców tych dzieci, które były hospitalizowane, które urodziły się wcześniej.
A mamy na myśli dwójkę rodziców?
Tak. Założenie projektu ustawy jest takie, że będzie zarówno ojciec, jak i matka mogli wziąć taki urlop. Wniosek miałby być składany 21 dni przed zakończeniem tego urlopu macierzyńskiego.
A tylko jeden z rodziców może, czy dwójka może?
Jeszcze trudno mi odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ jest to projekt, ale raczej działa to tak w 90% przypadków, że jedno rodzic jest na urlopie, drugie pracuje, więc myślę, że może skorzystać jeden lub drugi, więc tutaj w tym kryteria będą uzależnione od tego, co właśnie powiedziałam, więc warto się z nimi zapoznać i taki wniosek złożyć, jeżeli tam właśnie będą kwestie hospitalizacyjne, wcześniejszego urodzenia i tak naprawdę problemy zdrowotne. Co jest bardzo ważne, nie będzie mógł pracodawca odmówić udzielenia tego urlopu, więc to z perspektywy rodzica no, jest bardzo, bardzo korzystne.
To będzie korzystne dla rodzica i to jest super. A pytanie, co w takim razie w przypadku pracodawcy?
Ważne jest, z jakiej strony na to popatrzymy. No, na pewno pracodawca musi liczyć się z tym, że jego pracownik no, nie będzie obecny w tym okresie i będzie prawdopodobnie to zastępstwo musiał w jakiś sposób zorganizować. I to na pewno dla niego jest wyzwanie i trzeba sobie to całkowicie szczerze powiedzieć. Ale z drugiej strony mamy też promowanie kobiet w środowisku pracy, mamy pewnego rodzaju też praktyki, które mają wspomóc kobiety w tym, aby chciały być aktywne zawodowo. I wydaje mi się, że z perspektywy pracodawcy, o ile faktycznie widzę te minusy i one są oczywiście obiektywnie uzasadnione, o tyle jeżeli chcemy dążyć do aktywizacji kobiet, no to faktycznie z perspektywy tego, że mogła ona skorzystać z tych dodatkowych dni, no będzie też pozytywny miało wydźwięk na cały rynek, więc ja bym też to w taki sposób oceniła.
Sabina, bardzo dziękuję Ci za dzisiejszą rozmowę. Mnóstwo insightów. Mam jeszcze całą listę pytań do Ciebie, którą niestety już dzisiaj nie zaadresuję, więc koniecznie musimy umówić się na dogrywkę. A dzisiaj wychodzę z tego spotkania pełna wiedzy już prawnej i inspiracji i za to Ci bardzo dziękuję.
Dziękuję za zaproszenie. Liczę, że faktycznie dużo, dużo można się dowiedzieć z tego tematu, a za wszystkich wdrażających trzymam kciuki.